Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam pięć zdrapek. Koszt zdrapek to jest trzydzieści złotych i mam tutaj cztery zdrapki za pięć złotych, dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku, nie czas umierać, morze kasy oraz premia i Gwiezdna Fortuna, trochę zdrapka świąteczna za dychę. No ale co, może będzie święto w postaci wygranej, nie? <laughs> Dobrze, zacznę od dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. Zdrapki dosyć dawno nie drapałam. Poprzednie wydanie bardziej lubiłam. Dobrze, szukam trzy, trzydzieści cztery, cztery i dwadzieścia a dwa. A mam ile? dwanaście. Myślałam, że dwadzieścia dwa. osiemnaście, szesnaście, dwadzieścia jeden to jest obok, dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, siedemnaście, czternaście, dziewięć, jedenaście, jeden i trzydzieści dwa. I zdrapka jest niestety pusta. Dobrze. To teraz nie czas umierać. Szukam muchy. Nie ma muchy. A w bonusie jest krzesło, czyli zdrapka jest pusta. Morze kasy. Morze kasy. Tutaj jest siedem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem i trzydzieści Dwa. A mam dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, trzydzieści, trzydzieści cztery, dwadzieścia cztery, osiem, czternaście, trzydzieści jeden i dwadzieścia dwa. Zdrapka jest pusta. Same pustaki. Dobra, szukam trzech lub dwóch takich samych symboli. Nie ma. Nie ma. Również nie ma. I kolejna zdrapka pusta. No nie jest to pocieszające. Nie jest to pocieszające. Dobrze, może tutaj będzie prezent. O, jak ciężko. Jak ciężko się drapie. Szukam dwadzieścia cztery, dwa, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście i siedemnaście. siedem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, jeden, czterdzieści jeden, osiem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć. Draping straszny. O, coś tu jest. Dolar. Dwukrotność kwoty będzie. Znajdź dolarka i wygraj dwukrotność przypisanej do niej kwoty. Elegancko.
szesnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden. O, dwadzieścia siedem wygrana jest. Patrzcie. No będzie prezent, będzie. Tylko żebym <laughs> dotarła do końca. <laughs> Żeby mi ręka nie odpadła. Powiem wam, że bardzo ciężko się drapie. Jeszcze cztery. osiemnaście nie ma. trzydzieści dwa nie ma. trzydzieści sześć nie ma. I ostatnia piętnaście. Uff, nie ma. Dobra, ja muszę szybko sobie przelecieć. Tu jest siedem, jeden, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem jest, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, czterdzieści jeden, trzydzieści siedem, czternaście, czterdzieści dwa, dwadzieścia osiem, osiem dolarek jest, osiemnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem, dwadzieścia trzy, szesnaście, piętnaście, trzydzieści sześć. No dobra. Tu mam dziesięć, a pod dolarkiem jest dziesięć razy dwa, to jest dwadzieścia plus dziesięć to jest trzydzieści. Jest taka wygrana, kochani. Zobaczcie, jakie się porobiły <laughs> odciski. <laughs> No dobrze. Jedna zdrapka wygrywa i przez to powoduje, że jestem na zero. Wszystkie pozostałe za pięć były puste. I to, i to, i może kasy. A jedna Gwiezdna Fortuna, proszę bardzo, trzy dychy. Wydałam trzydzieści, wydrapałam trzydzieści. Jestem na zero, czyli można powiedzieć, że jestem dalej w grze, kochani. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, zachęcam do subskrypcji i do, do oczywiście łapek w górę i do komentarzy, jeśli będzie można je pisać. I już teraz zapraszam Was do następnego odcinka. Trzymajcie się, pa!